Alfa Romeo GTV6, bohaterka naszego dzisiejszego odcinka, to samochód nietuzinkowy. Historia tego modelu zaczęła się w 1972 roku. Wtedy powstał taki nie bardzo wyróżniający się sedan Alfetta, ale miał bardzo ambitne rozwiązania techniczne, które w pewnym sensie przełożono także do wersji sportowej, która zadebiutowała już 2 lata później. Przypomina mi się historia z Lancią Betą i Lancią Betą HPE. Jeżeli chodzi o Alfę, to ona ma trochę inny target. To są ludzie, którzy uwielbiają prowadzić swoje samochody i mają nawet trochę, mówią, że mają syndrom bitej żony, że mimo wszystko, mimo że utrzymanie tego samochodu w dobrej kondycji nie jest łatwe, to jednak ona dostarcza tyle emocji, że jakby na to się aż tak nie zwracał uwagi, kocha się mimo tego, a nie za to, bo Volkswagena kocha się za, kocha się, no nie wiem, ma się dlatego, że są tanie części i tak dalej. Natomiast Alfa to jest coś więcej niż samochód i jak się przejedziemy, to pewnie będziecie to lepiej czuć, tak samo jak ja. Natomiast teraz jeszcze o historii. Linię tego samochodu zaprojektował, jak żeby inaczej, Giorgetto Giugiaro, człowiek, który stylizował wszystko w tym czasie i to od Maserati przez Alfy po Fiaty, no dokładnie wszystko, co w tej chwili, czy Volkswagena Golfa pierwszej generacji też on stylizował. I ten projekt był taki, no, ciekawy, bo zwróćcie uwagę na tą linię dachu. Ona dosyć wysoko przebiega jak na samochód typu coupé. CX wynoszące 0,39 no nie jest najdoskonalszym współczynnikiem oporu powietrza, ale właśnie między innymi przez tą wysoko poprowadzoną linię dachu, jak na coupé, tak się stało. Natomiast na pewno się wyróżnia. Takie ostre podcięcie tyłu. Idzie ta linia i tutaj jest ostre podcięcie, ciekawe przetłoczenia. Wszystko ze sobą współgra, jest, no, widać, że to jest Alfa Romeo i nie pomylicie tego z jakimś Volkswagenem, chociaż ojcem stylizacji tych samochodów była jedna i ta sama osoba. Natomiast tutaj mamy wersję po liftingu, bo tak jak powiedziałem, pierwsze Alfy, wtedy to była jeszcze Alfetta GTV, to były produkowane od 74, natomiast ten model to już jest końcówka produkcji. Ten egzemplarz pochodzi z 86 roku, czyli praktycznie z ostatniego pełnego roku produkcji tego modelu. I można go poznać też po tym, że ma trochę inaczej wyprofilowaną maskę. W dodatku tutaj jest jakaś zaślepka. Nie wiem, o co chodzi z tą zaślepką, przyznaję się bez bicia. Jeżeli ktoś z Was wie, proszę napiszcie, jestem bardzo ciekawy. Natomiast to zwiastuje, to wybrzuszenie na masce zwiastuje, że tutaj mamy Prawdziwe dzieło włoskiej sztuki inżynieryjnej, silnik V6 konstrukcji inżyniera Busso. Zwróćcie uwagę jeszcze na przód nadwozia, na ten pas przedni i tu ten nosek taki podcięty przy reflektorach. Wygląda, jakby Alfa mrużyła swoje oczy. To jest taka dynamika w czystej formie, ale to nie jest agresja jak dzisiaj w samochodach, tylko po prostu czysta, czysta dynamika. Widać, że auto było stworzone przez względnie młodego człowieka, bo Giugiaro miał wtedy około 30 kilku lat. W latach 80. już ten samochód dostał trochę elementów plastikowych, więc może nie wyglądał tak jak samochody, nie miał tej lekkości lat 70., ale za to i tak był lekki, <laughs> jeżeli chodzi o masę własną, bo ważył około 1000 kg, a w połączeniu z V6 to naprawdę fajnie się rozpędzał. Początkowo silniki, które stosowano w Alfettach GTV, były to jednostki czterocylindrowe 1.6, 1.8 i 2.0. Natomiast tutaj mamy już samochód z roku po roku 80, kiedy to właśnie zadebiutowały silniki V6 2,5. Ale nie tylko silniki stanowią o wartości tego samochodu, bo to auto było niezmiernie chwalone za właściwości jezdne. Nie za odporność na korozję, tylko za właściwości jezdne. Dlaczego tak dobrze się prowadzi? Fakt, że ma nisko poprowadzony środek ciężkości. W ogóle auto jest takie niskie, widać dynamikę, po prostu kapie z tego samochodu. Natomiast zwróćcie uwagę jeszcze na jedną rzecz. Hamulce tarczowe, wentylowane, oczywiście tutaj z przodu. Natomiast z tyłu, popatrzcie, nie widać tarcz. Ja sobie wkładam rękę, nawet bębnów nie ma, nic nie ma. Czy to znaczy, że ten samochód został zbudowany według zasady Enzo Ferrariego, który mówił, że jego samochody mają jak najlepiej się rozpędzać, być jak najszybsze, a nie jak najlepiej hamować? Nie. Tutaj właśnie tkwi sekret tej Alfy Romeo. Układ międzyosiowy, czyli skrzynia biegów umieszczona przy tylnych kołach i sprzęgło dla lepszego rozłożenia mas, które tutaj jest praktycznie doskonałe, 50 na 50. Tak rozłożone są masy, 50% na przednią oś, 50% na tylną oś. I dodatkowo, żeby jeszcze zmniejszyć masy nieresorowalne, to tarcze hamulcowe umieszczono przy skrzyni biegów. Ambitne rozwiązanie dzisiaj, w takich popularnych w sumie samochodach, bo Alfa GTV może nie była bardzo popularna, ale GTV6 nie była może bardzo popularna, ale była dostępna cenowo. Dzisiaj ciężko znaleźć tego typu rozwiązania. Natomiast Włosi postanowili, że to musi wszystko ze sobą współgrać. Z tyłu, jeżeli chodzi o tą perspektywę, to jest po prostu wypisz, wymaluj Szkoda Rapid, z tym, że tutaj nie znajdziecie silnika, a bagażnik. Wszystko w tym aucie jest inne.
Sprężyna gazowa podtrzymująca klapę bagażnika jest centralnie umieszczona. Pierwszy raz spotkałem się z tego typu rozwiązaniem. I w przeciwieństwie do wersji czterocylindrowych, bak paliwa jest umieszczony za tylnymi siedzeniami, jest też większy. W związku z tym pojemność bagażnika uległa zmniejszeniu. Ale to, co mnie urzeka w tym, to nie pojemność bagażnika, bo to nie jest takie strasznie ważne. Natomiast rozłożenie ciężaru cały czas było priorytetem włoskich konstruktorów. Spójrzcie, co się dzieje pod podłogą bagażnika. Z jednej strony akumulator z taką zaślepką, która wystaje i nie mamy równej podłogi, no ale ciężar jest najważniejszy, a nie to, czy zmieścicie walizki, czy nie. To jest w ogóle nieistotne. Natomiast z prawej strony zobaczycie sobie, że jest koło zapasowe, oryginalne. Tu mamy właśnie na takich wyjechała z fabryki, czyli wszystko jest fajnie wyważone, no, przynajmniej w teorii. Czy tak będzie w praktyce, zobaczymy podczas jazdy próbnej, do której się przybliżamy, ale nim to nastąpi, jeszcze powiedzmy o sercu tego samochodu i oczywiście wnętrzu. Jednostka, która tutaj drzemie, to jest V6, ukoronowanie gamy silników. W ogóle po roku 80 ten samochód już się nie nazywał Alfa Romeo Alfetta GTV, tylko Alfa Romeo GTV V6 bądź Duemilio, czyli 2.0. I tylko takie silniki już występowały po roku 80, czyli zrezygnowano z mniejszych silników. Tutaj mamy 12-zaworową jednostkę. Nie mylić z 24-zaworowymi silnikami, które później możemy spotkać w Alfie, chociażby 156 z połowy lat 90., z drugiej połowy lat 90. Ten samochód, ten silnik, no po prostu o tym powiemy sobie jeszcze podczas jazdy próbnej, ale charakteryzuje się bardzo dużą elastycznością. Tutaj mamy już wtrysk paliwa, pozbawiono go gaźników. Rozrząd jest napędzany za pomocą paska i zwracajcie uwagę, jak będziecie mieli ten samochód, co 40 tysięcy należy ten pasek zmieniać, bo inaczej może zrobić się naprawdę problematycznie i stracicie serce do tego samochodu. Cechą taką charakterystyczną jeszcze jest jego duża trwałość. Jeżeli tutaj tylko umiemy się z nim chociaż troszkę obchodzić, czyli nie ciśniemy go na zimnym silniku, zmieniamy olej, zwracamy uwagę na rozrząd, to nic złego nie powinno się stać, no chyba że mamy jakiegoś pecha, ale to jest możliwe w każdej marce. Napęd tego silnika jest oczywiście przekazywany na oś tylną, jak w prawdziwym samochodzie sportowym z tamtych lat. Tutaj nie było żadnych kompromisów.
Pasja do motoryzacji była od zawsze. Gdzieś tam najbliższa memu sercu była zawsze Alfa Romeo. Różnymi modelami miałem możliwość w życiu się przejechać i spośród tego całego szerokiego grona najbardziej przypasowało mi właśnie model ten, który tutaj dzisiaj możecie zobaczyć. Ten model był sprzedawany w Stanach Zjednoczonych. Był fajnymi hasłami reklamowanymi, opisywany. Jedno z nich mówiło, że twoja mama najprawdopodobniej odmówi przejażdżki tym autem. Ten samochód jest faktycznie w obcowaniu z nim bardzo męski. Trzeba go w męski sposób traktować, ale odwdzięcza się bardzo dużą dozą przyjemności z prowadzenia. No i odnoszę wrażenie, że tutaj tak naprawdę jest to taki model, który najbliższy memu sercu, najwięcej doznań z obcowania ze sportowym samochodem z lat 80. daje. Taki model generalnie był w moim garażu już wcześniej, przez ponad 10 lat. Kiedyś było ciężko z częściami, ze względu na transosiowy układ napędowy. Do wersji czterocylindrowych jeszcze części były dostępne, do wersji V6 tych części było troszkę mniej. Ceny są dużo większe. Natomiast od pewnego czasu tak naprawdę jest dużo lepiej, ponieważ zaczęła się robić popularne w ogóle klasyczne samochody. W związku z tym ludzie zaczęli też interesować się tego typu autami. Tak naprawdę części można już większość kupić bez większych problemów, natomiast no, ceny niestety, ale są w euro.
Tu mamy takie typowe włoskie wnętrze. Drewniana kierownica, drewniany lewarek, zmiany biegów. Auto jest po liftingu z roku 80, więc nie ma tutaj tylko obrotomierza, pozostałe zegary były zgrupowane po prawej stronie, natomiast tutaj już jest bardziej tak konwencjonalnie. Zegary przypominają mi trochę te z Lancii Bety HPE. Prędkościomierz jest wyskalowany do 240 na godzinę, chociaż nawet w tej najmocniejszej wersji Alfa osiągała 205 km na godzinę. Nie ma tutaj sterowania szyb, nie ma na boczkach drzwiowych, tylko sterowanie elektrycznie szyb, podnoszenia bądź opuszczenia jest tu. Lewa, prawa. No, <laughs> ciężko byłoby znaleźć to, nie wiedząc o tym, nie? Bardzo ciekawe też umieszczenie nawiewów tutaj na szybę, takie okrągłe nawiewy jak w Polonezie, nie przymierzając. Mam nadzieję, że Stefan w tej chwili nie słyszy tego, co powiedziałem, że porównuję do Poloneza. Z tyłu naprawdę nie jest źle, jeżeli chodzi o ilość miejsca. Jest dosyć dużo miejsca nad głową, jak na kupę przynajmniej, ale najciekawsza rzecz to, widzicie, odsuwane tylne szyby. Odkręcane, tutaj jest takie pokrętełko, niespotykane rozwiązanie. Chociaż długo schodzi, żeby ją podnieść bądź opuścić. Teraz jazda próbna.
Trzeba biegi, trzeba akcentować, jak to się Stefan wyraził. Chodzi o to, żeby dokładnie wbijać te biegi, bo inaczej może nam po prostu zgrzytnąć ta skrzynia biegów. Pięciostopniowa, bo skrzynia biegów jest umieszczona przy tylnej osi de facto i sprzęgło tak samo. W związku z tym oczywiście mamy świetne rozłożenie masy, ale jeżeli chodzi o precyzję zmiany biegów, no to tutaj jest taka specyfika tego układu w Alfie Romeo. Czwarty bieg, piąty. Duża powierzchnia oszklona, to jest charakterystyczne, mimo że to jest auto typu coupé, to widoczność jest dosyć dobra. Zwróćcie uwagę jeszcze na zakończenie tych lusterek. Jest takie do lewej, żeby było widać rogi całe nadwozia, rogi drogi, którą mijamy. A mijamy ją bardzo szybko i naprawdę daje frajdę z jazdy. Zobaczcie, o 80 na godzinę, 90 na godzinę. Jedziemy w zakręt. Silnik jest elastyczny jak guma. Układ kierowniczy bardzo precyzyjnie, widzicie, lekkie ruchy kierownicą, samochód już reaguje momentalnie. To nie jest jakiś leniwy Citroen, Volvo czy nawet Mercedes. Mercedes ma troszkę inny układ kierowniczy, bo to opowieść na osobny odcinek. Teraz jedziemy Alfą Romeo, więc skupmy się na Alfie Romeo. No i skupmy się na tym, żeby nie przekraczać szybkości. Tutaj licznik jest troszkę tak z boku i nie widać tego z uwagi na to, że kierownica trochę zasłania. Natomiast na centralnym punkcie jest obrotomierz. Mamy 2000 obrotów na minutę, piąty bieg. Nawet tak zwolnimy, widzicie. W ogóle zakręty nie robią najmniejszego wrażenia na tym samochodzie. Dają tylko uśmiech na twarzy kierowcy. To jest wspaniałe. No i patrzcie, mamy 80 na godzinę. Jeszcze zwolnijmy nawet trochę. 82 tysiące, gaz. I błyskawicznie się podnosi. I już 90 na godzinę. I to przy wspaniałym akompaniamencie V6, która tutaj pracuje na naszą przyjemność, na dynamikę tego samochodu, bo przyspieszenie od 0 do 100 to jest około 8 sekund. Bardzo zwarte w prowadzeniu, praktyczne, chociaż niektóre rozwiązania są takie dziwne, tak jak powiedziałem, te elektrycznie sterowane szyby tutaj. Pozycja za kierownicą jest ergonomiczna, ja tutaj nie znajduję jakichś uchybień, chociaż nie wszystkim ta ergonomia włoska się podoba i to fakt, że różnie z tym bywa, ale generalnie jakoś nie ma problemów. Może poza nisko umieszczoną klamką wewnętrzną, która jest tutaj, trzeba tak nienaturalnie, oj, dwójeczkę, dobra, wbiłem, bo bardzo łatwo właśnie sobie tą dwójeczkę źle wbić i jest płacz i zgrzytanie zębów. Zębów oczywiście w skrzyni biegów.
No i teraz posłuchacie troszkę tego sportowego brzmienia silnika. Wyjedziemy na teren niezabudowany z powrotem. Mamy 40 na godzinę, 2000 obrotów na minutę, 2 z kawałkiem w zasadzie. Mijamy i melodia, melodia po prostu. No i już w zasadzie szybciej nie możemy jechać, mimo że to była dwójka i nie dokręciliśmy do czerwonego pola, bo już pojawiło się na naszym szybkościomierzu 90 na godzinę. No, niestety. Ale tym samochodem nawet przy wolniejszej jeździe można czerpać przyjemność z jazdy. Cóż, może te plastiki, to wykończenie nie jest jakieś wspaniałe. No nie jest wspaniałe, poza tą gąbką tu taka miękka. Troszkę wszystko poskrzypuje, ale jak usłyszymy ten silnik, jak wbijemy go na te 3000 obrotów na minutę, to wszystko przestaje mieć znaczenie. Przestają mieć znaczenie te koszty serwisowania, te trudności ze zdobywaniem części, ta awanturująca się... Nieważne. Wszystko przestaje mieć znaczenie. Mam nadzieję, że choć trochę przekazałem Wam radości, która płynie z prowadzenia tego samochodu, trochę tego włoskiego klimatu, wspaniałego klimatu, tego dźwięku, no czego chcieć więcej. I to nie jest samochód typu Polonez czy duży Fiat, z całym szacunkiem do tych aut, bo lubię, ale lubię je z sentymentu. Natomiast ten samochód może ciężko znaleźć Polakom sentyment do Alfy Romeo GTV, bo większość z waszych wujków, dziadków, stryjków nie miało takiego auta w garażu, nie woziło was do przedszkola nim, czy na wakacje, ale po prostu on się broni swoją wartością, wartością, którą jest na pewno mega przyjemne prowadzenie, jest to czucie samochodu, wspaniały rozkład mas, to nie jest tylko jakaś teoria, tylko po prostu to się czuje. Z przodu nie mamy sprężyn, tylko mamy zawieszenie zbudowane w oparciu o drążki skrętne, ale to wszystko działa. Włosi poszli pod prąd, ale dzięki temu stworzyli naprawdę wspaniały samochód i to nie było tylko takie jakieś dziwactwo ich, ale ten samochód był wspaniałą maszyną, których dzisiaj już się praktycznie nie wytwarza. Zresztą dzisiejsze Alfy Romeo to opowieść na osobny odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków, bo jak wiadomo, u mnie co tydzień jest coś starego. Także trzymajcie się, do zobaczenia, a ja jeszcze nie omieszkam zredukować na drugi bieg i wcisnąć trochę gazu. Trzymajcie się, cześć!